Hejo, hejo, witajcie serdecznie.
Głośność po.
Dzisiaj będzie znowu wycieczka na ślepo, a chcę zacząć od tego podjazdu, który już dawno zwróciłem uwagę, jak tu przebywam w Warszawie na Bródnie, na ulicy Wysockiego, bo uważam, że jest bardzo, bardzo fajnie pomysłowo zrobiony, jest bardzo delikatny, bardzo taki, uważam, że i ma taką kratkę na sobie metalową, więc w razie by był śnieg czy cokolwiek, to raczej spadnie, raczej śliskie to nie będzie. I muszę wam powiedzieć, że no świetnie zrobione, szkoda tylko, że tu mieszkania są niedostosowane dla osób, które korzystają z wózków. Tak to wygląda. O, a ja sobie idę na spacer do sklepu. No i żeby nie było łatwo, tak to wygląda. I żeby nie było łatwo, kochani, ponieważ filmik jest znowu z serii Wycieczka na ślepo, to ja mógłbym pójść tam na skróty sobie do cukierni. Ale ja... Hej, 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 witajcie. Idę naokoło. Dlaczego <laughs> wybrałem tą trasę? Tak, żebyście zobaczyli sobie znowu, jak sobie radzę, bo dawno nie było tej serii filmów, bo moje lenistwo nie zna granic. I powiem wam, że... Dobra. Powiem wam, że jak idę w tamtą stronę i tam do sklepu, to jest mi łatwiej, ale jak wracałbym znowu to trasą, co pójdę teraz, to kurczę, jakoś tak nie mogę naprawdę natrafić na dom, gdzie moja orientacja, ci co obserwujecie moje filmy Wycieczka na ślepo, jest słupek, jest dobra, to w tym przypadku tutaj mam problem. Tamta strona jest ulica Bazyliańska i jak się dojdzie do Bazyliańskiej w prawo, idzie się do metro 2 Bródno, tak, które powstało od, no powstało, już jest, działa od 2 miesięcy. Wow, wiecznie jest, okej. Tak to wygląda. Tam na wprost mamy, kurczę, nawet nie wiem jaka jest ulica, szczerze mówiąc. A ja pójdę w lewo w kierunku Bartniczej, w kierunku kościoła. I w ogóle słuchajcie, tam jest fajna knajpka. Jak się skręci, idąc prosto do kościoła i w lewo, przed Żabką, grecka knajpa, ponoć mają przepyszne jedzenie, bo psia psiła właśnie jedna była tam ostatnio. Tak wieje, okej, dobra. Tu mam blok.
Może ściście sobie telewizory, no, odbiorniki. O tak. W ogóle ładnie się robi, nie? Coraz bardziej. Jest 18 luty. Dobra, teraz nie wieje. Tu jest blok, on jest 10-piętrowy. I co wam chciałem powiedzieć? Jak idę znowu z tamtej strony, tutaj wracam, to ja nie mogę trafić, ale jak powiedzmy biorę lolka, dzisiaj nie miała smyczy, więcej nie wziąłem, to ona jest genialna. Ja tylko powiem, Lola do domu. Ja dwa razy się zgubiłem, nie? W ogóle tak spacerując z nią, wyprowadziłem je. Po prostu genialny. To jest buldożer francuski. Ci, co są pierwszy raz na kanale, to przypominam. Ale ma rok gdzieś 9 miesięcy, 10, no może ciupkę mniej, bo tak mniej więcej przyjechałem, mają 3-4 miesiące. Dobra, ale nie o psie dzisiaj. Jest genialna generalnie. No i mnie przeprowadziła. O, znowu krzaki. Ale w krzaki nie wchodzimy, bo ja dzisiaj kufajki nie wziąłem, kochani. Czyli chyba drugi to jest ten blok teraz. Dobra, tam jest ta ulica. I tak, no. I tak, można dojechać z Marymontu autobusami tutaj, wysiąść na Bazyliańskiej albo na ulicy Bartniczej, tak. Ja ciągle się mylę z tymi ulicami jeszcze, bo tu rzadko jestem, nie? Ale bywam. No dobra. Tak. Dobra. Tak tu wygląda. O tak. No i teraz ja, czekajcie, żebym ja się teraz nie zakręcił, to, dobra, tu się kończy. Ja chyba muszę iść tam prosto. Co tu jest? O cholera. Czy chyba zakręciłem? Wiecie co? Zawrócę się. Przepraszam, że tak wami kiwa, ale coś ja się chyba... Widzicie, właśnie mówię tu, że tutaj tak samo dworca centralnego nie ogarniam. Naprawdę, ja są miejsca, których nie ogarniam. Dobra, wezmę się, schowam telefon tutaj, bo ja muszę sobie namierzyć. Dobra. Idę na czuja.
Chyba, no gdzieś skręcam, tylko po co tu skręcam? O kurczę, samochody. I chyba muszę tam iść. Chyba tak, dobra, mam tu samochód, muszę uważać, żeby nie było jak w Elblągu, że zahaczyłem o lusterko i odleciało, ale to nie była moja wina, dobra. One po prostu było tylko wsadzone delikatnie. Wycieczka na ślepo, Park Dolinka i tam właśnie pod koniec filmu właśnie jest, gdzie wychodziłem na parking od strony Traugutta i zahaczyłem o lusterko. Dobra, teraz <clears throat> jest. Tu chyba jakiś budynek jest. Nie, co to jest? Samochód, nie, nie budynek. Ale no mamy przeboje. Nie wiem, gdzie jestem. Co tu jest? Też samochód. Kurczę. I widzicie, zakręciłem się. Ale dobra, dobra, spokojnie. Przepraszam, w kierunku Żabki dobrze idę? Dziękuję. Dzięki. Dobra. Dobra, już tak. Tak, mamy budynek, widzicie? Co zrobiłem? Dosłownie poszedłem na czuja, bo ja już naprawdę trochę za daleko poszedłem. Dobra. I zaraz mijam budynek. O, już minąłem. Teraz muszę tu skręcić. Tutaj mamy Żabkę, sklep. O, i poczekajcie. Dobra, filmuję jeszcze. Też kiosk ruchu między innymi tu mamy.
Pauza. Zatrzymaj nagrywanie. Przycisk.
Dobra, to tu mamy tak, sklep Żabka. Tu w ogóle sklep jest na sklepie spożywczym, słuchajcie, chyba z 6 sklepów jest, to jest też takie ciekawe. I oni, że wszyscy zarabiają, to jest cud. Dobra, tutaj tak, tutaj tak. O, tu macie Żabka chyba. Teraz będzie, uwaga, następny ciekawy sklep. Oj, przepraszam bardzo panią. Nic się nie stało? Okej. Sklep Biedronka. Za chwilę będzie apteka. Czy bekamyst, jak to woli. Przydatne słówko. W Stanach chyba bardziej. Ale gdzie ja do Stanów? Ha, ha, ha. A ja chcę dojść, tu chyba będzie apteka. Tu jakiś budynek. Przepraszam, do cukierni dalej jeszcze?
Ale już zamknięta.
Cukiernia już zamknięta jest?
Aha. No dobra. No to, kochani, <laughs> to już nie pójdę. W takim razie, bo dzisiaj sobota, no to idę w takim razie do Żabki sobie, do Żabki idę i tam może kupię. Co kupię? Zaraz zobaczycie. Na razie robię pauzę.
Pauza. Przycisk. Pauza. Przycisk.
No i
Głośność powiad.
zakupy zrobione. Jesteśmy dalej przy Żabce. I ja teraz będę podążał w kierunku mieszkania. Tylko pójdę tak jak chciałem. Tak jak wam powiedziałem, teraz wrócę z tej strony dla mnie bardziej teoretycznie łatwiejszej. Co kupiłem? Pączki kupiłem. 3. Tak, tak, ja nie daję się manipulować, że skoro czwarty, tłusty czwartek, to znaczy, że trzeba objeść się pączkami. No nie, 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 niekoniecznie. Nawet wręcz mi się odechciewa wtedy. Kiedy powiedzmy jakieś, nie wiem, święta, nie święta, cokolwiek, ja uwielbiam, ale... No właśnie, dobra, tu mam budynek, teraz ja, tu się skończył budynek, tam też macie sklep warzywniak, bodajże nawet czy mięsny jakiś, to jest sklep na sklepie, Pelcowizna jest między innymi trochę dalej, w nocny sklep to jest w pobliżu. Dobra, a ja teraz muszę, słuchajcie, zrobić tak, że muszę między tymi samochodami przejść i tam już w kierunku bloku, więc też kombinację, dosłownie znowu na ślepo muszę trafić, nie mam żadnego punktu oparcia, nie mam żadnego. Dobra, próbujemy, idziemy. Dobra, ulicę przechodzę. Ciekawe, jak ta boczna ulica się nazywa. Także tam za cukiernią też jest sklep spożywczy. Mówię, no chyba 6. Znowu samochód mam, muszę uważać. Dobra, tak, tak, o. Chyba jestem przy bloku. Tak, krzaki już tu mam. Powiem wam, że naprawdę chyba mi się udało, co? Patrzcie, tu samochód na samochodzie, widzicie? O, no i o tak. Dobra, i ja chyba dobrze trafiłem. Ogólnie. Wysokie te krzaki? Tak, tak, o. Dobra. Ładnie tu zielono, wiecie, to jest bardzo zielono. Tutaj przed tym blokiem. Też się zaczyna kropić. Przed tym blokiem w ogóle jest mnóstwo trawy, zieleni. No ogólnie jest tu... A dziecko jakieś, to nie filmuję. Ogólnie jest tu uroczo, nie? Tak. A, proszę, proszę.
O, dziękujemy. Już jest. O, chce pan wejść?
Dziękuję.
Tu.
Ja idę do następnego. A, przejdę sobie tędy, mogę sobie przejść. Dobra, dziękuję. O, patrzcie, przejdę sobie jednym podjazdem. Hop, hopa. Znowu ten podjazd.
Zapraszam Was, osoby zwłaszcza na wózkach, na kanał Życie Moni po wypadku, czy Życie Moniki po wypadku, Młodzi i pozytywni po wypadku, Młodzi pozytywni, poczekajcie, jak to brzmi, Młodzi pozytywni po udarze, Tomek Anders, chyba nazwisko dobrze mówię, fajny terapeuta, prowadzi właśnie z Monią, swoją cudowną dziewczyną. O, telefon mi opadł. Dobra. Ła, ręka mnie boli, ale nieważne. I teraz idę do następnego bloku. Znowu trochę na czuja. Życie jest piękne, jest łatwe, jak pozytywnie myślimy. W ogóle wszystkich pozdrawiam z grupy Tomka i Moni, z Moni strony. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli idziemy z uśmiechem na twarzy, pozytywnie nastawieni, to naprawdę to życie jest proste, mimo naszego, każdego z was jakiegoś tam niepełnosprawności, lęku wynikających czasami z tego, naprawdę życie jest piękne. I ja już trafiłem do bloku. Udało się więc, łatwiej się żyje, łatwiej się generalnie, o tak to ładnie wygląda, patrzcie, łatwiej się, do zdrowia się szybciej wraca, bo jednak zdrowie psychiczne i te endorfiny, które wytwarzamy przez pozytywny nasz stosunek do życia, to one działają cuda. Ja mam też namiar w ogóle na fajnego, słuchajcie, człowieka, który jest zielarzem. Tak naprawdę, jakby ktoś chciał, to mogę podać namiary. Ja jeszcze nie korzystałem, ale ja sam się leczyłem ziołami, jak chorowałem na niby nowotwór. Dobra, kochani, w takim razie ja teraz muszę otworzyć drzwi, więc chwilka przerwy. Jest takie też fajnie, jest tak na chipa zrobione. To ja zrobię chwilkę stop i już będę dalej filmował.
Pauza. Przycisk. Pauza. Przycisk.
I teraz po drugiej stronie drzwi. Teraz wam pokażę, jak idę do windy.
Głośność.
Poczekajcie. Tu jest słynna klatka, gdzie jest filmik Niewidomy zbiega po schodach. To tutaj. A ja idę do windy. O, poczekajcie. Huku narobiłem. O. Dobra, tak. Ciekawe, która winda będzie. Ej, zakręciłem się cicho. Tu jest winda. Tu jest winda, dobra. Tak, teraz. O, jest moja winda ulubiona. Teraz jest na szczęście obrajlowana, więc to jest mega, mega fajne. Nie tutaj. Dobra, to jest mega fajne. I teraz ja muszę No wiecie co? No nie mogę. Czekajcie zaraz. Dzień dobry.
Pomóc w czymś?
Ja na ósme piętro jadę.
Tak, to pan ma rękę na ósemce.
To ósme, nie? Tak, dokładnie. Pan też jedzie?
Tak, tylko najwyżej.
A, proszę bardzo. Okej. No i dzięki pani sobie poradziłem. Więc w ten sposób, ale jest fajne, bo jest to obrajlowane. Jaka sobie film na mój kanał. <laughs> Przy okazji, jak sobie radzę. Więc jak widzicie, jakoś sobie poradziliśmy. A jakie będą pączki? Zaraz zobaczymy. A poczekajcie, aż dojdę do domu. Teraz będzie ósme?
Tak.
Tak? Już tak? Dobrze. Zrób tak, żeby pani nie pokazywać. Miłego dnia życzę.
Miłego
Do widzenia. Dziękuję za pomoc. Dziękuję. Jest za co. Dobra. I już, kochani. I znowu słynna klatka schodowa. To poczekajcie chwilkę.
Pauza. Przycisk. Pauza. Przycisk.
Dlaczego nie w Biedronce kupiłem?
Głośność powiadomienie 0%.
Ponieważ nie lubię z Biedronki pączków, a kupiłem w Żabce, więc zobaczymy. Trzy różne kupiłem pączusie. Zaraz je pokroję, wezmę. O tak, poczekajcie chwilkę. I już biorę nożyka, nożyczka. Dajcie mi noża. Dajcie mi noża, takiego noża mam. Ciach, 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 ciach. Taki mały, ostry. I teraz będziemy. Jupu! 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 I coś damy Lolci? Dobra, to wyrzucimy. A Lolcia też dostanie. Co? Dostanie Lolita? Lolita, o której wspomniałem na moim kanale. Lolita dostanie skopa. Masz. Chodź, chodam ci skopa, piesku. Chodam ci skopa. Ty mój przewodniku, ty. I
Ale nie idź do mnie.
tak się bije pieski.
Nie, do mnie nie idź. A masz miskę. Ropiara. Gdzie leciałeś?
Co robisz?
Gdzie? To nie.
O, to nasze słoneczko malutkie, zobaczcie, boście tak szybko ma 24 dni. Na słonecznik, na słonecznik. Tak. A ty co robisz z tym? Co ty z tym robisz? Lolcia. No patrzcie, no, taki głodny pies. Taki głodny pies. Aport. No i do mnie przyszłaś. I czego do mnie?
No patrzcie, no. Zobaczcie, jaki głodny pies, no. Ludzie. Za chwilę przyjdzie towarzystwo opieki i zwierzęt i ci zabierze, bo jesteś za głodno. Co?
Damian, filmujesz wszystko inne, to ja filmuję.
Ludzie.
Bałagan.
No troszkę, troszkę.
Troszkę. Jaki troszkę?
No i co? Ze mną się dzielisz? Na spółkę jemy? Dawaj, na spółkę jemy.
Nie. To nie jest zainteresowany chyba sztuką. Nie.
O Jezu. Podziel się z dzieckiem. Z dzieckiem się podziel. No dobra.
Żeby dziecko zabiła, zwariowałeś?
Jak zabiła?
Kurwa, jakby wsadziła w gardło temu dziecku, to by mu tam...
Ja żartuję, synu, co ty?
To nie żartuj.
Widzisz, że on nie da nawet.
Jakby nawet dziecko by nie zadławiłoby się, jakby udusiła.
Tak? No masz rację, no pewnie, że tak.
No.
Dobrze mówisz. Mądry Robercik, tak widzisz, skąd ma twoje dziecko? No a ty co, będziesz jadła, czy nie będziesz tego jadła? No ludzie.
Damian, ty zabierasz. Nie rzucaj, bo w małego trafisz.
Nie rzucam, widzisz, nie rzucam. Wiem o tym, głupciu. No i co, kochanie? O Boże, nie miał chłop problemu, to wziął se buldoska.
Tak. To daję na prawo i lewo.
Tak. No właśnie, rozdaję na prawo i lewo jedzenie.
Nie.
Smacznego, piesku.
Jedzenie? To daję.
Raz tylko dała, przestań już. No, no i dzięki temu mamy pięknego szczeniacka.
Podoba jej się, teraz będzie dziecko nadstawiała. Będzie kolejne niepokalane.
Och Bożeż ty mój, dobrze nieskazane.
No.
Na życie z nami. No. Dobra, dalej piękna pogoda, a tą drogą szedłem. Patrzcie, patrzcie, jeszcze wam tylko pokażę. O, juhu. Nic nie wywalę. O, a tą drogą dzisiaj szedłem. Szedłem, już się nie wygłupiamy. O, tak. O, widzicie? Robert, jak się ta ulica nazywa, ta główna?
Która?
Ta, tam.
Ogińskiego chyba.
Jak?
Ogińskiego.
Ogińskiego? O.
Ojej.
Ach. Tak. Także tak wygląda świat z góry oczami niewidomego.
Gdzieś jest chleb tutaj?
Jest chleb tam gdzie zawsze.
Tam gdzie? Tam gdzie?
Tam gdzie zawsze. To papa, kochani, pozdrawiamy.
Ekran start.